Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak nauczyć się żonglować trzema piłeczkami. Żonglowanie i jego walory dla rozwoju mózgu, ciała, w biznesie, sporcie, jednostkach specjalnych opisywałem na Instagramie, na Facebooku, także zapraszam Was na moje socjale. A dzisiaj pokażę Wam, jak krok po kroku nauczyć się żonglować do tego momentu. Pierwszy etap jest to rzucanie jednej piłeczki w jednej ręce. Ile takiego ćwiczenia robić? Tyle, żebyście je wykonywali swobodnie. Jednym zajmie to dłużej, drugim zajmie to krócej. Kolejnym ćwiczeniem jest przerzucanie piłeczki z ręki do ręki i polecam Wam robić to powoli, po kolei, żebyście nie gubili żadnego elementu. Rzucamy lekkim lobem i staramy się wyczuć, jak mocno rzucamy piłeczkę. Możecie popróbować rzucać trochę wyżej, trochę niżej, lżej, mocniej. Kolejne ćwiczenie, czyli teraz mamy dwie piłeczki. Rzucamy piłeczkę do góry, łapiemy tą samą ręką, raz jedną ręką, raz drugą. Ok, kolejne ćwiczenie, czyli żonglowanie dwoma piłeczkami. Zaczynamy od najprostszego ruchu, czyli z prawej ręki wyrzucam piłeczkę do góry lekkim lobem do środka, czyli do drugiej ręki i piłeczkę z lewej ręki przekładam do prawej. Wyrzucam i przekładam. Hop, hop. Najpierw jest wyrzucenie, potem jest przełożenie. Hop. I znowu, ile razy? Tyle, aż ten ruch będzie dla mnie swobodny. Jak już opanujemy na jedną stronę ruch, robimy ten ruch na drugą stronę. To ćwiczenie może się wydawać banalnie proste. W momencie, kiedy przekładam drugą ręką, może się okazać lekkim wyzwaniem dla niektórych osób, dlatego polecam serdecznie ćwiczyć to ćwiczenie i każde inne żonglowania na dwie ręce. Dobrze. Kolejnym zestawem będzie podrzucanie piłeczek w tym samym momencie do góry. To jest troszeczkę trudniejsze, już wchodzimy na level wyżej. Tak. Będziemy tu też ćwiczyć różne rodzaje widzenia, dlatego przy okazji treningu żonglowania będziemy świetnie pracować nad swoim wzrokiem.
Ok. Bardzo ważnym ćwiczeniem w żonglowaniu albo elementem jest to, że trzeba nauczyć się łapać piłeczkę, gdzie piłeczki trzymam jedną tutaj, a drugą w palcach. Dlatego bardzo Wam polecam także robić sobie dodatkowo taki element, że trzymacie jedną piłeczkę w ręce, drugą wyrzucacie i po prostu ją macie złapać w ten sposób. Hop i sobie łapiemy piłeczkę. I mogę zacząć przerzucać z jednej ręki do drugiej. Według mnie to ćwiczenie, które teraz pokażę, jest jednym z najistotniejszych pod względem żonglowania, ponieważ uczy Was całego ruchu ręki i tego toru lotu piłeczki oraz może Was wprowadzić do żonglowania czterema piłeczkami. Więc na początku musimy opanować ten ruch ręki, który idzie do środka w ten sposób. Jedną i drugą ręką, czyli łokieć, zawijamy do środka. I w ten sposób będziemy pracować potem, żonglując raz jedną ręką, raz drugą. Ćwiczenie wygląda w ten sposób. Piłeczkę, którą mam tutaj w palcach, rzucam do góry taką parabolką, czy rzucam ją od środka. Jak piłeczka jest na górze i zaczyna spadać, wyrzucam drugą piłeczkę i staram się dwie piłeczki złapać w rękę. Raz, dwa i łapię. Okay? Jak widzicie, ręka wykonuje taką parabolę, że piłeczka powinna Wam poruszać się w powietrzu po okręgu. Raz, dwa. Raz, dwa. Jak zrobiliście na jedną rękę, to samo na drugą. Jeśli będziecie piłeczkę wyrzucać w linii do góry, to te piłeczki będą się zderzać o siebie, a mówi się, że najwięcej jest biegania za piłeczką w żonglowaniu, a nie samego odbijania piłeczki. Jak już opanowaliście to ćwiczenie, przechodzimy do płynnej pracy i ta praca wymaga tych dwóch elementów, o których mówiłem, czyli koordynacji oko-ręka i dobrego wyczucia piłeczki.
Ćwiczenie bardzo podobne do tego, co robiliście wcześniej. Tym razem mam po jednej piłeczce w jednej ręce i wyrzucam tą trzecią. I zwróćcie uwagę, że moja ręka pracuje właśnie od dołu do góry, od dołu do góry. Hop, hop. Okay. Jedno żonglowanie. Wyrzucam piłeczkę drugiej ręki i w momencie, kiedy piłka jest wysoko, wyrzucam piłkę do drugiej. Czyli zaczynam tu, gdzie mam dwie piłeczki, wyrzucam i potem druga ręka pracuje. Zacznijcie od jednego ruchu. Nauczcie się jednego, bo wiele ruchów składa się z jednego. Raz, raz i łapię. Zaczynam tu, gdzie mam dwie. Wyrzucam, łapię do drugiej. Hop i ta spada do mojej. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Jak zrobicie w ten sposób, zamieniacie sobie piłeczkę, czyli zaczynacie teraz od drugiej ręki. Wyrzucam, wyrzucam, łapię. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Tak jak widzicie, umiejętność łapania też jest bardzo istotna, więc możemy sobie wymienić takie trzy elementy tak naprawdę, które wpływają na to, że się nauczycie szybciej. Czyli dobra koordynacja oko-ręka, dobre wyczucie swojej siły oraz umiejętność złapania czy dobrego rozmieszczenia piłeczek na, na ręce. W żonglowaniu jedna piłeczka jest zawsze w powietrzu, więc kiedy zaczynacie żonglować, to zwróćcie uwagę, że ja trzymam dwie piłeczki po jednej w ręce i jedna cały czas jest w powietrzu. Tak naprawdę żonglowanie to jest odbijanie tylko jednej piłki na raz. Zwróćcie uwagę, jeśli podejdziecie do tego w ten sposób, że to nie jest żonglowanie trzema, tylko odbijanie jednej na raz, będzie Wam to dużo prościej zrobić. I zwróćcie uwagę na moje ręce, które pracują w ten, w ten sposób, jak pokazywałem wcześniej. Cały czas robią takie kółeczka. Mogę odbijać troszeczkę szybciej, mogę wolniej, bo użyłem więcej siły, a mogę też sobie to zmieniać. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny. Dajcie mi znać w komentarzu, jak się nauczyliście. I jeśli umiecie już żonglować z tego filmiku, to koniecznie oznaczcie mnie na social mediach. Pozdrówki.